Jest środa, trzynastego maja, minęła godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, czas na losowania. Szybkie sześćset to gra, w której co cztery minuty można wygrać nawet sześć tysięcy złotych wypłacanych co tydzień przez rok. Teraz w Szybkie sześćset wygrywa się jeszcze szybciej, bo wygrane można grać przez internet, albo przez stronę lotto kropka p l, albo aplikację na smartfonie. W dodatku można grać aż na pięćdziesiąt kolejnych losowań. Warto grać w gry Lotto online, bo dziesięć procent z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem i jego skutkami. Na ten cel przeznaczyliśmy już ponad siedem milionów siedemset tysięcy złotych. W domu na kanapie czy na balkonie na leżaku zagrają Państwo w Lotto. W jutrzejszym losowaniu do zdobycia może być nawet pięć milionów złotych. W Lotto wygrywa nie tylko ten, kto trafi w szóstkę, ale w każdym losowaniu padają też dziesiątki tysięcy mniejszych i większych wygranych. Przez internet można też grać w Multi Multi. Jeszcze jutro wszystkie wygrane w tej grze przy typowaniu sześciu liczb są większe o pięćdziesiąt procent przy niezmienionej cenie zakładu. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, osiemdziesiąt, dwadzieścia siedem, trzy, sześćdziesiąt jeden, czterdzieści, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt, piętnaście, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, siedem, siedemdziesiąt osiem, trzydzieści sześć. Liczba trzydzieści sześć jest plusem. O Mini Lotto można powiedzieć, że ta gra to duże wygrane i mała cena. Pojedynczy zakład kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a wygrać można nawet czterysta tysięcy złotych. Życzę szczęścia podczas losowania Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejne ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, sześć, szesnaście, piętnaście. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Kto go aktywuje, może wygrać dwa miliony złotych. Oto numer superszansy. siedem, dziewięć, jeden, dziewięć, osiem, trzy, trzy. Gratuluję wygranych i zachęcam do gry już jutro. W puli każdego losowania kaskady jest prawie trzysta tysięcy wygrywających losów, a wśród nich jeden wart dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i aż sto czterdzieści cztery losy o wartości tysiąca złotych. Rozpocznijmy losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejne ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia dwa, pięć, czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, sześć, osiemnaście, trzy, dwadzieścia cztery, osiem, dziewięć, dziesięć. W piątek wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot i będzie to już sto czterdzieste losowanie tej gry z udziałem polskich graczy. Zachęcam do gry, bo do zdobycia będzie czterdzieści pięć milionów złotych. W Eurojackpot typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu, ale można też grać systemem i typować więcej liczb. Warto to zrobić za pośrednictwem strony lotto kropka p l. Przez internet można też zagrać o pensję w Ekstrapensji. Przy grze za pojedynczą stawkę może być warta pięć tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. W tym miesiącu padły dwie takie wygrane. Pora na kolejną. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
jeden, dwadzieścia, dziesięć, cztery, dwadzieścia osiem. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba dwa. Do zakładu Ekstrapensji warto dopłacić złotówkę i zagrać o sto tysięcy złotych w Ekstrapremii. W tej grze wygrana wypłacana jest od razu. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. siedemnaście, trzydzieści dwa, dwa, dwadzieścia sześć, szesnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba jeden. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na stronie lotto kropka p l. Również na tej stronie można znaleźć informacje, jak grać w gry Lotto online. Między innymi w Szybkie sześćset, w którym codziennie padają wysokie wygrane. Po szczegóły zapraszam na naszą stronę. A online gra już ponad trzysta osiemdziesiąt tysięcy osób. Zachęcam do grania w gry Lotto przez internet i życzę wiele radości z wygranych. Te będą do zdobycia już jutro w popołudniowych losowaniach Multi Multi i Kaskady, które z przyjemnością poprowadzę. Życzę spokojnej nocy, dziękuję i dobranoc.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych.
Jak zaczęła się ta historia? Kaskada radości zaczyna się od zdarzeń z pozoru przypadkowych. Zdarzeń, które mogą nam się przytrafić codziennie. Jeśli tylko znajdziemy się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. I gdy wykorzystamy los, który nam sprzyja. I pomyśleć, że czasem wystarczy dwa złote i prosta gra. Kaskada. Dwa razy dziennie do wygrania nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Graj w punktach Lotto.
Jest wiele sposobów na wygraną. W nowej grze Szybkie sześćset co cztery minuty masz szansę na wygranie sześciuset złotych wypłacanych co tydzień przez okrągły rok.
Jak grać? To proste. W kolekturze, w sklepie lub w kiosku wypełnij blankiet. Wybierz sześć liczb z trzydziestu dwóch i skreśl je w polu gry lub zdaj się na los i zagraj na chybił trafił. Możesz też zwiększyć stawkę. Jeśli zwiększysz ją dziesięć razy, możesz wygrać nawet sześć tysięcy złotych wypłacane co tydzień przez cały rok. Twoje liczby mogą wziąć udział nawet w pięćdziesięciu kolejnych losowaniach. Dodatkowo przed każdym losowaniem dowiesz się, do którego z pięciu stopni wygranej będzie doliczona premia. Stopień wygranej z premią wskazuje czerwony znacznik na kole. Jeśli wskaże kumulację premii, to jej wartość powiększy pulę premii w następnym losowaniu. Premia będzie rosła aż do momentu, kiedy padnie wygrana w stopniu, do którego premia jest przypisana. Wróćmy teraz do losowania. Jeśli premia została przypisana do stopnia pierwszego, a twoje liczby okażą się szczęśliwe, to do twojej wygranej doliczymy jednorazową premię wypłacaną od razu. Zachowaj kupon i sprawdź swoją wygraną w kolekturze lub na lotto kropka p l. Graj w punktach Lotto.